Cześć, z tej strony Darek z Enlinado. Mam dla Ciebie dwa ćwiczenia, nie dziesięć, nie pięć, nie trzy, tylko dwa ćwiczenia, które możesz zrobić w ciągu tak naprawdę pięciu minut, a które znacznie poprawią Twoją wymowę i płynność mówienia w języku angielskim. Ale musimy się na coś umówić. Jeżeli masz zamiar obejrzeć ten materiał dalej, jeżeli chcesz poznać te ćwiczenia, to obiecaj mi, promise, że wykonasz te ćwiczenia jeszcze teraz, dosłownie po obejrzeniu tego materiału, ok? Nie na jutro, nie może kiedyś, tylko zrobisz to teraz, choćby to miało być coś głupiego, najgłupszego, najdziwniejszego. A zatem pierwszym ćwiczeniem, które znacznie poprawi Twoją wymowę w języku angielskim, ale także płynność mówienia w angielskim, jest, uwaga, uwaga, zaśpiewanie piosenki. Okej, wiem, być może nie umiesz śpiewać, nie masz do tego talentu, lepiej by było słyszeć zarzynaną kozę niż Twoje śpiewanie. Ale zrób to, bo tak żeśmy się umówili. Nikt nie musi tego słyszeć, możesz to zrobić po cichu. You're simply the best, the rest. No właśnie, jak to dokładnie w tej piosence było? Wiem, że tam było you simply, czy you are simply the best? Muszę sprawdzić. You are simply the best. Lyrics. To jest to magiczne słowo lyrics, czyli tekst piosenki. Nawet jeżeli znasz jakieś cząstkowe słowa piosenki, to po wpisaniu ich i dopisaniu lyrics prawdopodobnie znajdziesz tę piosenkę. I mamy Tina Turner. You're simply the best, better than all the rest. Better than anyone, anyone I've ever met. No i w końcu po tylu latach zagadka się rozwiązała, już wiem, co tam śpiewają. Moi pasażerowie, strzeżcie się, bo ta piosenka dość często leci w radio. A zatem umawialiśmy się, znajdujesz jakąś piosenkę, przynajmniej jeden kawałek, przynajmniej jedną zwrotkę. Może być refren. I próbujesz na tyle, na ile potrafisz to odśpiewać. Dlaczego to jest takie ważne i fajne ćwiczenie? Ponieważ jest to udowodnione naukowo, zbadane empirycznie, że gdy śpiewamy, to imitujemy tę konkretną wymowę tej konkretnej piosenki. I może się okazać, że ty śpiewając, czy próbując śpiewać w języku angielskim, tak naprawdę twoja wymowa, ten twój akcent jest wręcz doskonały. Bo wiesz, imitujesz ten konkretny schemat. Spróbuj tego, a zobaczysz, że możesz się zaskoczyć. Jeżeli jest ktoś, kto pomimo tego, że zna ten sposób, nie zrobił tego, strzeż się. Ja znajdę cię. Ale jest też drugie ćwiczenie, można powiedzieć takie siostrzane do tego, które żeśmy mieli przed chwilą. A mianowicie, uwaga, uwaga, cytat z filmu. Cytaty warto znać z różnych powodów. Czasem są to jakieś mądre sentencje, które mogą wpływać na nasze życie, ale czasem są to też takie popkulturowe, znane, popularne powiedzenia. Takie wiesz, na imieninach można zaszpanować przed szwagrem. Natomiast można i warto zastosować to także do nauki angielskiego. I jak można to zrobić krok po kroku? Znajdujesz sobie jakiś film. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, Matrix, czyli nasz polski Matrix. To znaczy, tak to brzmi po polsku, Matrix nie jest polski. Szkoda. Cytat z filmu. Możesz po prostu wpisać phrase, czyli jakaś fraza z filmu. Możesz po prostu wpisać a movie phrase i tytuł filmu, ale możesz też użyć słowa quote. Quote, czyli taki cytat. Quotes, cytaty. Cytaty. Trudne słowo. Na tacy cytaty. I ja sobie to wpisuję. Matrix, famous quotes. I mam The Matrix movie quotes. Pierwszy.
I know what you're thinking, 'cause right now I'm thinking the same. Wiem, co myślisz, bo teraz myślę dokładnie to samo. Zobacz, tutaj jest bogactwo fraz ze słowami popularnymi, przydatnymi, używanymi codziennie. Mało tego, jeżeli wpiszesz tę frazę na przykład na jakimś portalu z wideo, na przykład na tym, na którym właśnie oglądasz ten materiał, to prawdopodobnie znajdziesz tę konkretną scenę z tym konkretnym mówieniem, czyli the title of the movie, tytuł tego filmu, and quotes, i będą tam cytaty, wręcz frazy, sceny z tych filmów, które możesz sobie powtórzyć. Jak myślisz, czy to pomoże twojemu językowi w tym, żeby być bardziej giętkim i żeby być przystosowanym do wywijania się w sytuacjach anglojęzycznych? Pomoże. A czy to pomoże twoim uszom, żeby jeszcze łatwiej wyłapać te cytaty, te słowa zawarte w tych zdaniach? Tak, jestem tego pewien, jestem co do tego przekonany. Dlatego na początku była obietnica, teraz musisz wdrożyć te ćwiczenia, musisz je zrobić, więc miłego śpiewania, jeżeli materiał Ci się podobał, to koniecznie daj mi o tym znać. A co do cytatów filmowych, jeszcze teraz mi się przypomniało. Jak wiesz, jestem autorem i jedynym dystrybutorem Enlinado pięćset zwrotów. Jest tego dwie części, aż dwie części, jedynka i dwójka. W dwójce mamy całą kategorię poświęconą cytatom filmowym. Nie to, żebym tylko je wymieniał, o cytaty z takich takich filmów, ale rozbieram je na czynniki pierwsze i tłumaczę, w jakich sytuacjach można ich używać, gdzie, co, po co, z czego się składają, jaka jest ich logika. Dlatego jeżeli masz jedynkę Enlinado pięćset zwrotów, koniecznie przetestuj też dwójkę, bo tam nowych trzynaście kategorii czeka właśnie na Ciebie wraz z ich opracowaniem, a także z ćwiczeniami jeszcze bardziej kreatywnymi niż w jedynce. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach. Cześć!